Powiem coś wprost. Jeśli całe życie ratujesz innych dorosłych albo czekasz, że ktoś uratuje ciebie, to nie jest moc. To są dwa programy, ratowniczka i ofiara. Ratowniczka bierze na siebie odpowiedzialność za partnera, rodziców, dorosłe dzieci, przyjaciół. Ciągnie emocje wszystkich. Czuje, że musi. Jak nie ja, to kto? To wszystko ogarnie. Ofiara czeka, aż ktoś się domyśli, zauważy, zaopiekuje, podziękuje za poświęcenie. Weźmie ją pod swoje skrzydła. W obu przypadkach energia jest na zewnątrz. Nie ma ciebie dla ciebie. Moc mówi inaczej. Jestem dorosła i jestem odpowiedzialna za siebie. Mogę pomagać, ale nie kosztem siebie. Mogę prosić o wsparcie, ale nie z pozycji bezradnego dziecka. Jeśli teraz czujesz w sobie opór, irytację i powiesz, ale nie wiesz, jak jest u mnie, ja nie wiem, muszę prosić, muszę pomagać. Super! To znaczy, że odkryłaś program. Nie chodzi o to, żebyś przestała kochać, chodzi o to, żebyś przestała siebie zostawiać wiecznie na końcu. Zadaj sobie jedno pytanie. Gdzie dzisiaj zachowuję się jak ratowniczka, gdzie jak ofiara? I znajdziesz przykłady, jak każda z nas.